Nauczanie domowe. Uroczystość Wszystkich Świętych. Psalm dwudziesty czwarty, wersety od pierwszego do szóstego. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy. Albowiem On go na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. Kto wstąpi na górę Pana, to stanie w jego świętym miejscu. Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca, którego dusza nie lgnęła do marności. On otrzyma błogosławieństwo od Pana i zapłatę od Boga, swego Zbawcy. Oto pokolenie tych, którzy Go szukają, którzy szukają oblicza Boga Jakuba.
W trzecim wersecie psalmista mówi, pytając, kto wstąpi na górę Pana? Kto stanie w jego świętym miejscu? Co miał na myśli? Jakie było doświadczenie Izraelitów? Po pierwsze było to doświadczenie góry Synaj. To było to święte miejsce, w którym Bóg objawił siebie. I wiemy, że tam na tę górę mógł wejść tylko Mojżesz. Drugim doświadczeniem miejsca świętego był przybytek w czasie, kiedy wędrowali przez pustynię. Tam wchodził Aaron i jego synowie. Ci, którzy pełnili służbę. Przybliżali się do wszystkiego lewici, mając za zadanie troskę o wszystko, co jest związane z kultem. Drugim doświadczeniem jest góra Syjon. Tutaj dokonuje się kult, ponieważ wybudowana jest świątynia. I w tej świątyni jest szczególne miejsce, święte świętych. Tam raz do roku może wejść arcykapłan. Wszyscy pozostali mają inne miejsca, coraz bardziej oddalone od tego centrum, od tego miejsca przebywania Boga, od tego miejsca, gdzie objawia się chwała, mieszka chwała i promieniuje na cały naród. I to doświadczenie zostaje wypełnione w Synu Bożym, który o sobie mówi, że tu jest coś więcej niż Mojżesz, tu jest coś więcej niż świątynia, tu jest coś więcej niż ten kult, gdzie składa się ofiary. Tu jest wypełnienie wszystkiego, wszystkich tych dotychczasowych doświadczeń. I kiedy rozdziera się zasłona przybytku, Wówczas rozlewa się miłosierdzie na każdego, kto przybliża się do tajemnicy Paschy, do tajemnicy ofiarowania siebie, Syna Bożego za nas. I wtedy wszystkie te elementy związane z Bożym prawem, z barankiem, którego się zabija, z obecnością Boga w świecie, ze świętością, która staje się dostępna od tego momentu, to wszystko jest udziałem tych, którzy w Jezusie rozpoznają święte miejsce. Mówimy o Ziemi Świętej, czyli o miejscu, w którym przebywał Jezus. Ale Jezus sam jest tą świętą ziemią. Jezus jest sam tym królestwem, które nadeszło i w którym uczestniczymy. I kiedy mówimy, że my przybliżamy się do miejsca świętego, oznacza, że przybliżamy się do serca Jezusa. Bo tutaj, w tym miejscu dokonało się to absolutne posłuszeństwo. Tutaj dokonało się to odpokutowanie za grzechy i zwycięstwo nad złem. Tutaj dokonuje się zmartwychwstanie, ponieważ Jezus, ofiarujący się za nas, przynosi nam nowe życie. Jako ten, który zmartwychwstał, odnowił życie i udziela tego życia każdemu z nas. Wtedy przystępowanie do miejsca świętego oznacza korzystanie z tej świętości. Stąd, kiedy przybliżamy się do Eucharystii, kiedy idziemy w procesji komunijnej, ja przybliżam się do serca Jezusa, ja wchodzę w tę tajemnicę miejsca świętego i ta świętość zamieszkuje we mnie. Ja potrzebuję takiego właśnie podwójnego mojego działania. Z jednej strony ja przybliżam się do miejsca świętego, a drugie to miejsce święte zamieszkuje w moim sercu. Dwa procesy, które się uzupełniają. Ja przyjmuję Jezusa i ja jestem przyjęty przez Jezusa. Ja muszę wejść w miejsce święte i ja muszę uczynić w sobie miejsce dla świętości. Dwa procesy, które są ze sobą połączone, ponieważ Syn Boży stał się człowiekiem po to, żeby człowieka podnieść do Boga. On zszedł na świat, aby świat podnieść do Królestwa. I dlatego możemy rozumieć siebie właśnie jako tych, którzy są w drodze do miejsca świętego i każde wyjście, na liturgię jest takim znakiem, takim pielgrzymowaniem i każde przyjęcie Jezusa jest takim znakiem uświęcenia mojego serca, mojego życia, mojej codzienności. Połączenie jednego i drugiego daje owoc, o który Bogu chodziło. W Jezusie jest to połączenie nieba z ziemią. To jest to miejsce styku. Dlatego czytamy w Słowie Bożym, że w Jezusie mamy śmiały przystęp do Ojca. To jest to właśnie ta przestrzeń, to miejsce. Zasłona opada, gdy zwracamy się do Boga, gdy otwieramy Pismo Święte, zasłona opada. Ja coraz bardziej uczestniczę w tym, co przygotował dla mnie dobry Ojciec w sercu Jezusa Chrystusa. I ta zachęta jest dla każdego z nas. Przybliżcie się do tronu łaski, abyście mogli otrzymać błogosławieństwo w stosownej chwili, właśnie w tej chwili, którą przeżywacie. To jest dla ciebie miejsce, do którego zostałeś wezwany. Święte świętych. Niech to przybliżanie się Twoje do serca Jezusa i przyjmowanie Go do swojego serca błogosławi Ojciec w niebie, Syn i Duch Święty.